Właściwie chyba wczoraj to było, czy 2 dni temu, dowiedziałem się, że młody mężczyzna, którego znałem, ponieważ chodziliśmy razem do podstawówki, on chodził do klasy starszej, o rok starszy ode mnie. Dowiedziałem się 2 dni temu, że był wypadek i nie żyje. Widziałem go jakiś czas temu, bo długo, długo nie widzieliśmy się. Można powiedzieć, nie byliśmy w jakiejś relacji. Od długiego, długiego czasu nie widziałem się z nim. Nie byliśmy przyjaciółmi ani nic takiego, ale po prostu znaliśmy się z tej podstawówki. I długo, długo nie widziałem go, ale jakieś kilka, myślę, że z miesiąc wstecz, przypadkiem gdzieś tam się, jak to się mówi, na mieście spotkaliśmy. Wymieniliśmy dosłownie kilka słów i tyle, tak? I 2 dni temu dowiedziałem się, że właśnie nie żyje, był wypadek i nie znam szczegółów, ale tą informację otrzymałem i no i wielkie zaskoczenie, tak? Szok dla rodziny, bo ojciec i mąż był ojcem i mężem i teraz go nie ma, tak? Wśród żyjących. Na pewno wielki ból po stracie, szok, zaskoczenie, pytania, smutek i tak dalej, tak? Jak to w takich sytuacjach młody mężczyzna, 41 lat i nie ma go, tak? Nie ma go wśród żyjących, nie ma go tutaj na ziemi. I pomyślałem, że no gdzieś tam zawsze jest to taka sytuacja, w której zadajemy sobie różne pytania, tak? Dlaczego? Dlaczego coś takiego się wydarzyło? Ale jest to, myślę, dla mnie od razu jak myślę sobie o tym, to pierwsza myśl jest taka, jak życie To fizyczne życie rozpatrywane w ten sposób, że tutaj na ziemi, jak ono jest kruche, prawda? Jakie ulotne, jak niewiele potrzeba, żeby jednego dnia człowiek jest, a drugiego już go nie ma, tak? I ileż to takich sytuacji jest, ileż to osób ginie w różnego rodzaju wypadkach, ile to osób umiera, można powiedzieć przedwcześnie, umiera zbyt młodo, nie dożywa wieku tego, w którym ludzie spodziewają się tego, że ten człowiek odchodzi z tego świata, tak? Ileż to osób odchodzi za wcześnie, ileż to osób umiera w różnego rodzaju właśnie wypadkach, czy w wyniku jakichś chorób i tak dalej. Czy nawet z różnych przyczyn, tak? Gdzie nie spodziewamy się tego, gdzie bliscy nie spodziewają się tego, gdzie to jest nagle, gdzie to jest bez zapowiedzi, gdzie to jest pewne, gdzie nic nie wskazuje na to, że to się wydarzy. No i tak jak powiedziałem, zaskoczenie, szok, zdziwienie, ból, cierpienie, strata, płacz, smutek, pytania często, tak? I pytanie jest do ciebie, tak? Może jesteś właśnie takim młodym mężczyzną w moim wieku, może moim rówieśnikiem, może około tego wieku 40 lat. Ja dopiero co skończyłem 40 lat. I skąd wiesz, czy dożyjesz też wieku, w którym 80, 90 lat, czy 60. Nie możesz być tego pewien, tak? Nie możesz być tego pewien. I moje pytanie jakby jest to, przede wszystkim, czy ty wiesz, gdzie ty pójdziesz po śmierci? Co się z tobą stanie po śmierci? To jest moje pytanie. Czy jesteś gotowy na przejście na tą tak zwaną drugą stronę? Powiem więcej. Na pewno są różne opinie na temat tego, co się dzieje z ludźmi po śmierci, ponieważ można powiedzieć, że Biblia Nie jest, kiedy studiujemy Biblię dokładnie, Biblia nie jest aż tak jednoznaczna i ja muszę szczerze powiedzieć, że nie mam określonego super 100% stanowiska. Oczywiście Biblia mówi o tym, co wiele jest miejsc, w których mówi Biblia o tym, co się dzieje po śmierci, ale wydaje się, że są takie dwie opcje, powiedzmy, co do których są, powiedzmy, różne opinie w tym sensie, że no, można powiedzieć, że dwa stanowiska byłyby uprawnione. Ja nie mam na ten moment wyrobionego jeszcze zdania, biorąc pod uwagę całość nauczania Biblii, gdzie są, powiedzmy, takie dwa stanowiska. Ale jedna rzecz jest pewna, ponieważ chodzi mi o to, że mówię o tym bezpośrednio po śmierci, co się dzieje z człowiekiem, ale jedna rzecz jest pewna, na pewno wszyscy, każdy człowiek stanie przed Bogiem. Prędzej czy później, jeżeli to nie będzie od razu bezpośrednio po śmierci. Ale przyjdzie taki moment, że Bóg będzie sądził wszystkich ludzi. Więc każdy człowiek stanie przed Bogiem. Każdy człowiek stanie przed Bogiem. I stanie przed Bogiem po to, by być przez Niego osądzonym. Stanie przed Bogiem na sąd i wbrew obiegowej opinii Biblia nie naucza o czymś takim jak czyściec, gdzie osoby po śmierci idą i mają szansę się wybielić ze swoich grzechów, by móc później wejść do nieba, jak się mówi. Biblia nigdzie o tym nie naucza, ponieważ jest to sprzeczne z całą nauką, z ofiarą Jezusa na krzyżu, który jedynie przez Jego ofiarę możemy otrzymać oczyszczenie z grzechów, nie przez pobyt w jakimś miejscu, gdzie jakimś tajemniczym sposobem będziemy wybieleni ze swoich grzechów poprzez jakieś tam cierpienia czy coś w tym stylu, żebyśmy mogli potem już stanąć przed Bogiem bezgrzeszni. To jest bzdura i zupełnie wymyślona nauka, niezgodna z nauczaniem Biblii. Jedynie poprzez JEZUSA Chrystusa i Jego ofiarę na krzyżu można dostąpić odpuszczenia grzechów. Bóg poprzez Jego ofiarę całkowicie odpuszcza wszystkie grzechy, które popełniliśmy z chwilą, gdy wierzymy w Jezusa, przyjmujemy Go jako Pana i przyjmujemy chrzest w Jego imię na właśnie odpuszczenie grzechów. Świadomy chrzest na odpuszczenie grzechów. Po tym, jak świadomie uwierzymy w Pana JEZUSA Chrystusa z całą tą konsekwencją tej decyzji. W każdym bądź razie to, co chciałem powiedzieć do Ciebie, tak? Czy Ty jesteś pewny tego, gdzie pójdziesz po śmierci? Czy Ty jesteś pewny tego, Czy to będzie wieczność z Bogiem, czy to będzie wieczne oddzielenie od Boga w piekle. Jeżeli nie jesteś pojednany z Bogiem, jeżeli nie przyszedłeś do Boga, by się pojednać poprzez ofiarę Pana Jezusa Chrystusa, to gdybyś umarł dzisiaj, to umrzesz w swoich grzechach. To umrzesz w swoich grzechach i później, gdy staniesz na sąd przed Bogiem, już będzie za późno. Już będzie za późno. Nie będzie później drugiej szansy, nie będzie czegoś takiego, że później już po śmierci możesz coś zrobić ze swoimi grzechami. Decyzję o tym, by pojednać się z Bogiem, by zostać obmytym ze swoich wszystkich grzechów, usprawiedliwionym, musimy podjąć tutaj. Decyzję o tym, by pójść za Chrystusem i przyjąć Jego panowanie w swoim życiu, co jest jednoznaczne z przyjęciem przebaczenia grzechów przez Chrystusa. Decyzję o tym musimy podjąć tutaj. I jeśli jeszcze żyjesz, a nie pojednałeś się z Bogiem przez Chrystusa, to jeszcze masz na to czas, jeszcze nie jest za późno. Biblia mówi coś takiego: dziś jest dzień zbawienia. Pierwszym krokiem, jest to, żeby przyjść do Boga w takiej modlitwie szczerej, twojej modlitwie. Nie potrzebujesz pośrednika, nie potrzebujesz modlitewnika, żeby odczytać jakąś formułkę modlitewną. Nie, Bóg widzi twoje serce, zna ciebie i pierwszy krok to jest takie przyjście do Boga w takiej modlitwie, gdzie uznajesz się przed Bogiem za grzesznika, że uznajesz, że zawiniłeś przed Nim, że złamałeś Jego przykazania, że podeptałeś Jego prawo, że wielokrotnie sprzeniewierzyłeś się Bogu, że zbuntowałeś się wobec Niego, że nie postępowałeś w taki sposób, jak powinieneś zgodnie z Jego przykazaniem. To jest pierwszy krok, przyjście do Boga właśnie w takiej modlitwie. Więc ty sam musisz ten krok zrobić, świadomie przyjść do Boga, będąc świadomy tego, że On oferuje ci zbawienie przez Chrystusa. Nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Nie zrobi tego za ciebie jakiś inny człowiek, inny święty, jakiś kapłan. Musisz sam przyjść do Boga z takim złamanym, skruszonym sercem. To jest pierwszy krok. To jest pierwszy krok.
Ale póki jeszcze żyjesz, nie jest za późno. Później, gdy już odejdziesz z tego świata, na przykład tego chłopaka pokazuje, że to może być każdy dzień. Może być każdy dzień. Nie wiesz, ile dni ci zostało. Nie wiesz tego. Póki jeszcze żyjesz, nie jest za późno, ale później, kiedy odejdziesz z tego świata, nie będzie, będzie to już za późno. Staniesz przed Bogiem na sąd po swojej śmierci. Jest to pewne. Jest to pewne. I będziesz osądzony tak jak w sali sądowej człowiek, który jest oskarżony, sędzia nie pyta go o dobre rzeczy, które zrobił, ale jest sądzony na podstawie prawa i przykazań tego prawa, przepisów tego prawa, które złamał. Tak samo ty będziesz sądzony na podstawie Bożych przykazań, które wielokrotnie, jak zdajesz sobie sprawę, tak jak i ja w swoim życiu, wielokrotnie i ja, i ty złamałeś. I nie będzie żadnej wymówki, żadnego usprawiedliwienia, nic nie będzie świadczyło na twoją korzyść. Pogarsza sprawę fakt, że prawdopodobnie wielokrotnie słyszałeś Ewangelię, słyszałeś o Panu Jezusie Chrystusie, ale nigdy sam nie zrobiłeś kroku <clears throat> ku Chrystusowi. Ale dzisiaj słyszysz tą Ewangelię. Bóg oferuje ci zbawienie, oferuje ci taką czystą kartę. Czystą kartę. Możesz zacząć jeszcze raz z czystą kartą i zapisać ją we właściwy sposób, idąc razem z Bogiem, ponieważ On, kiedy przyjmiesz chrzest na obmycie ze swoich grzechów, On ofiaruje tobie swojego Ducha Świętego, jak obiecał, i ten Duch da ci moc do tego, żeby żyć w inny sposób, żyć w wolności od grzechu, żyć jako nowy człowiek, żyć w zgodzie z Bożą wolą, być kierowanym przez Ducha Świętego. Znajdziesz ludzi takich jak ty, gdy otrzymasz Ducha Świętego, znajdziesz ich, bo takich ludzi, którzy otrzymali tak samo Ducha Świętego, jest bardzo, bardzo wielu. Jest to Kościół, prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa, w którym zamieszkuje Duch Święty. Kościół, który założył Pan Jezus. Także póki żyjesz, nie jest za późno. Bóg oferuje ci tą czystą kartę do zapisania. Może anulować cały twój dług, który w ciągu całego swojego życia zaciągnąłeś u Niego, u Boga, łamiąc Jego prawo, a którego to długu nie jesteś w stanie spłacić w żaden sposób. W żaden sposób nie jesteś w stanie odpokutować, w jakiś sposób spłacić ten dług u Boga, który zaciągnąłeś swoimi grzechami.
A Bóg oferuje ci przebaczenie grzechów i pojednanie z Nim poprzez Pana Jezusa Chrystusa. Póki żyjesz jeszcze, nie jest za późno. Ale nie wiem, ile czasu ci pozostało, ile szans jeszcze Bóg ci da. Być może będzie to ostatnia szansa, jeżeli słyszysz tego nagrania, a nie jesteś pojednany z Bogiem. Ja nie wiem, czy Bóg okaże ci jeszcze łaskę któryś raz i będzie mówił do ciebie i proponował ci i pukał do twojego serca, żebyś odpowiedział na to wołanie. Może być to ostatni raz, kiedy wielokrotnie już wcześniej mówił do ciebie, a ty odrzucałeś jego zaproszenie do tego, by mieć udział w zbawieniu poprzez Jezusa Chrystusa. Więc póki jeszcze żyjesz, nie jest jeszcze za późno.